Hejka, tutaj Super Damian i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Jeju, jak to się stało, naprawdę nie wiem. Jak to się stało, że Liverpool... Jak to się stało, że Liverpool wygrał cztery zero z Barceloną, naprawdę. Ja sam, sam byłem zszokowany po prostu, ja nawet nie... Trzeba się przyznać, trzeba się przyznać do błędu kibicowskiego. Nie wierzyłem w Liverpool. Ja po prostu, ale wydaje mi się, że większość kibiców Liverpoolu nie wierzyło w Liverpool przed meczem z Barceloną. Patrzę sobie wynik do przerwy. Okej, jeden zero, no i spoko, dobra. Dobry wynik, jak się utrzyma, to całkiem spoko. Nie awansujemy, ale przynajmniej pokażemy, że nie jesteśmy takimi e, ogórkami, co dwa razy przegrywa z Barceloną, że u siebie potrafimy się postawić. No i dobra. No i już mam ochotę iść spać, bo to dwudziesta druga. Ja wiem, że każdy idzie spać o północy, ale no, trzeba pewne normy zachowywać. E, zresztą też jakoś nie mia- e, się zmęczyłem wczoraj. Ogólnie mam teraz strasznie złudnie tak. Znaczy, w sensie, że jestem wykończony po szkole i no. Ale idę już powoli spać, tak już tak zasypiam i nagle dzwoni mój telefon. No i sobie e, no patrzę, dobra, no dobra, kto, kto dzwoni? Kto jest takim idiotą, żeby mnie budzić o dwudziestej drugiej? I patrzę, mój kolega, no i dobra. Ym, ym, no i otwieram, tak. Ja, ja generalnie myślałem, że dzwoni z jakąś głupotą, nie wiem, w stylu, co mamy na jutro zadane. To, ale jak już zaczyna mówić o meczu Liverpool-Barcelona, to już tak, już tak troszeczkę lepiej, tak już nie byłem taki zły, ponury, tylko już tak, halo? <laughs> No. No ale opowiada tak, że, cieszy, że już się pyta, czy się cieszę z wyniku, bo ja w ogóle nie wiedziałem, jaki był wynik. To było jakoś koło chyba sześćdziesiątej minuty później zobaczyłem. I tak sobie myślę, no, no, no dobry wynik, no, no może by, mógłby być awans, ale no, no, no na razie trzeba się cieszyć tym wynikiem. I on tak później mi opowiada w szkole, what the f-, co to jest w ogóle, o czym ty opowiadasz? A tutaj, no, a w ogóle moim, tak jak ostatnio sprawdzałem do przerwy, to jest jeden zero dla Liverpoolu. I on mi mówi trzy zero, to ja kurczę po prostu, ja już zac- zaczynam się interesować meczem, ta, ale później taka radość z tego awansu cztery zero. W ogóle nie wiem, jak ten padł gol. Po prostu jakby nie wiem, gdzie powiało tych zawodników Barcelony. Został w, y, Origi, y, który no po prostu jakby zastanawia mnie, co tam w ogóle się stało, bo oglądałem tylko skróty i nie widziałem, także jeśli ktoś oglądał cały mecz, to y, niech mi da, y, niech mi powie po prostu w komentarzu, napisze, co tam się dokładnie stało, bo sam nie wiem, naprawdę. I wydaje mi się też, że To zwycięstwo troszeczkę tchnęło taką wiarę w nas, w Liverpool, że naprawdę możemy jeszcze wygrać Mistrzostwo Anglii. Ja wiem, że to jest ciężkie zadanie, bo trzeba sobie powiedzieć, to jest ciężkie zadanie. Trzeba, znaczy tak, Wolverhampton pokonać nie będzie aż takie ciężkie. Trzeba liczyć, że Brighton zremisuje co najmniej z City. Ale tak jakby sam już po prostu byłem pogodzony po meczu z Leicester, że to już jest koniec, że z drugiej, ale tak jakby wydaje mi się, że taka wiara po prostu wstąpiła, nie tylko we mnie, ale i we wszystkich kibiców Liverpoolu, że jeszcze jest możliwość wygrania tej ligi, że to nie jest jeszcze wszystko stracone, jeszcze naprawdę wszystko jest możliwe. Ehm, powiem tak, do niedzieli, czyli do jakby dnia, e, kiedy będzie ta ostatnia kolejka w Premier League, e, nic mi nie zepsuje humoru. Nic. Nic, nic mi nie zepsuje humoru. No chyba że ktoś... No nie wiem, no takie rzeczy, które każdemu psują humor, no to wiadomo, ale po prostu nic mnie nie wytrąci z równowagi. Jedynka z matmy, trudno, przeżyję z tym, bo ja po prostu jestem tak zachwycony tym meczem, że naprawdę ja już sam traciłem wiarę w Origiego, ale naprawdę ostatnio tak nam ratuje dupsko z Newcastle, e, zagrał dobry mecz z Barceloną, ten drugi rewanż, ten pierwszy też nie był najgorszy, a wtedy cała drużyna zagrała źle. Na razie w pięciu spotkaniach w tym sezonie, znaczy tak, może grał w jakichś innych, a w takich, które ja śledzę, czyli no, e, Premier League i Liga Mistrzów, to się orientuję, zagrał pięć, w pięciu spotkaniach i strzelił pięć goli. E, nikt nie ma takiej średniej. Wątpię, że jakby grał trzydzieści spotkań, to by strzelił trzydzieści goli. Nadal jednak jest to imponująca średnia. E, to raz. E, a po drugie, e, tak, e, chciałbym jeszcze jedną serię zapowiedzieć. Tutaj mam w takim notesiku z Angry Birds. Jeśli ktoś ogląda Ligę Podwórkową, to wie, że w tym not-, z tego notesika też e, czytam notatki do tej serii właśnie. No i dobra. E, zapowiadam nową, starą serię e, z... Przepraszam, się wrżnąłem troszeczkę. E, nowa, stara seria, czyli podsumowanie lig europejskich. Tak jak to było. E, była taka seria i ogólnie było, była fajna. No ale dobra. E, pierwszy odcinek z tej serii pojawi się już w poniedziałek. Będzie to odcinek e, właśnie e, z Ligi Angielskiej. Ale pytacie, no ale przecież w poniedziałek, w ten weekend jest wyścig Grand Prix, Grand Prix Hiszpanii. Tam jedzie Kubica, nie będzie odcinka Czas na pit stop? Otóż nie. Czas na pit stop będzie, ale w niedzielę wieczorem. Bo ten wyścig jest niedziela czternasta, to wydaje mi się, że mógłbym się wyrobić w niedzielę wieczorem. Wtedy poniedziałek wieczorem będzie odcinek podsumowanie Ligi Angielskiej, pierwszy odcinek z takiej serii. Później w kolejny weekend kończą się dwie ligi.
osiemnastego, dziewiętnastego maja się kończą ligi niemieckie, niemiecka i hiszpańska. Niemiecka kończy się w sobotę, więc będzie podsumowanie w niedzielę dziewiętnastego maja, natomiast hiszpańska kończy się w niedzielę, więc podsumowanie będzie w poniedziałek dwudziestego. Chociaż nie, przepraszam, przepraszam, będą dwudziestego w poniedziałek i we wtorek. Dlaczego? Ponieważ też w ten weekend, właśnie osiemnastego dziewiętnastego kończy się Ekstraklasa, więc osiemnasty dziewiętnasty będę, będą, nie wiem, czy to nie pokrzyży prost. Na pewno chcę zrobić live'a w niedzielę. Czy uda mi się też jeszcze w sobotę? Zobaczymy, ale chciałbym zrobić dwa live, jeden o grupie spadkowej, drugi o grupie mistrzowskiej. I to by trwało dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć minut, maksymalnie pół godziny. E, także to tak. E, no i później kolejny weekend, dwudziesty piąty, dwudziesty szósty. Wtedy będzie chyba, jeśli się dobrze orientuję, Grand Prix Monaco. E, także właśnie e, w niedzielę, także będzie mały maraton filmowy. Tak jak czasami, jak, jak mam spinę w kalendarzu, to wtedy robię jednego dnia filmik wieczorem, później następnego o dwunastej i później drugiego dnia wieczorem. I tak będzie też tym razem. dwudziestego piątego sobotę się kończy Liga Francuska, więc w niedzielę dwudziestego szóstego pojawi się właśnie odcinek z tej serii. W poniedziałek o dwunastej będą, będzie czas na pit stop, jeśli się orientuję, że wtedy jest wyścig. Bo jeśli nie ma, to będzie normalny, będą normalnie odcinki. No i wtedy w poniedzie- później poniedziałek, yy, Włochy. No tak to zrobimy. No i na koniec, żeby nie było, że tylko te pięć lig podsumujemy, trzydziestego pierwszego maja, ewentualnie pierwszego czerwca, bo to piątek, sobota, jakoś tak to wypada. W każdym razie zakończymy serię odcinkiem z wszystkich innych lig europejskich, czyli podsumujemy sobie w, w telegraficznym skrócie ligę belgijską, rosyjską, portugalską, nie wiem, chorwacką, ukraińską, rosyjską, yy, jaka tam jest jeszcze czołowa, holenderska. Te wszystkie w miarę czołowe ligi, ale też nie takie, kurczę, top, że yy, każdy chce je oglądać. Takie yy, zbierzemy w odcinek i nagramy na przełomie maja i czerwca, także taką serię planuję. Yy, Pierwszy odcinek był, będzie już w poniedziałek z Ligi Angielskiej. Mam nadzieję, że będzie bardzo radosny odcinek, jak, tak jak ten, tak jak ten, bo ja jestem bardzo radosny dzisiaj, ale może być to też odcinek troszeczkę przygnębiony, bo jednak, no nie oszukujmy się, żaden fan Liverpoolu nie będzie w skowronkach, jeśli Manchester City wygra ligę. Ale na, nawet nie chodzi o to, że sam City wygra ligę, tylko że Liverpool nie wygra. No ale dobra, podsumujemy sobie tam, nie wiem, kto awansuje, kto spada, bla, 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 bla. Generalnie coś tam podsumujemy. Powinny nam to zamknąć tak jak ten odcinek w dziesięć minut, taki odcinek, także mam nadzieję, że Taka ciekawa anegdotka i zapowiedź nowej serii Wam się podobały. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Napiszcie właśnie, jakie, jeśli orientujecie się, jak to wyglądało, o co tam chodziło, że piłkarze Barcelony byli na skraju pola karnego, a w, tak naprawdę w centrum został tylko Origi. O co to chodziło, nie wiem, ale jeśli wiecie, to napiszcie. Dobra, papa, pa, bo chcę w dziesięć minut to zrobić.